Dino Wilanów. Witamy w naszym sklepie ekskluzywnym. Jesteś biedakiem, to nie przychodź. No i co my tutaj mamy? Widzę, że sandały, dziurawe spodnie, nieogolony. Czyżby biedota przyszła do sklepu? Nie. A czym państwo zaparkowali? Helikopter, złoty helikopter, który tam stoi, jest do państwa. No dobrze. Pozory mogą mylić. Czego tutaj państwo szukają u nas? Wszystkiego. Mamy jaja, mamy takie jaja. Pokażę jaja. Dziesięć starannie zapakowanych jaj. Tak samo lśniące jak na zdjęciu są to jaja z kur z wolnego wybiegu. Z kurzej utopii. Kiedy kupujecie jaja w Carrefourze, w Biedronce, wiecie, jak to wygląda. Te kury, one są trzymane w bardzo ciasnych klatkach. To jest jak warszawska patodeweloperka, kawalerka, trzy metry kwadratowe. W takich właśnie klatkach trzymane są kury. Nasze kury są na wolnym wybiegu, jest to raj. Na każdą kurę przypada sto kilometrów kwadratowych. Każda kura ma swoją budę, swój plac zabaw, banki kurze, kurze szkoły, kurze burdele. Cała wielka jest społeczność kur. My o nie dbamy tak, jakby były ludźmi. Więc tworzymy takie utopie dla tych kur. Przez to te jaja, które wychodzą im z dupy, są tak niesamowite, kremowe, rozpływające się w, w ustach. I koszt takich dziesięciu jaj to jest dwieście franków szwajcarskich. Proszę też pamiętać, mogę otworzyć, spójrz na to jajo. Jak one są takie, one są takie wilgotne, lśniące, lekko kleiste, ale to są wszystko oznaki tego, że kura była w euforycznym stanie, kiedy wyciskała z siebie te jaja.
Mamy też inne produkty spożywcze, najnowsze jakie mamy, uwaga. Czekolada Labubu, nie wiem czy Państwo słyszeli o Labubu. To są takie małe demoniczne stwory, które są warte tysiące dolarów. A my mamy jedyną w swoim rodzaju oryginalną czekoladę Labubu. Smakuje jak Prestige. Koszt takiej czekolady to tysiąc euro. Ale jest to niesamowita czekolada. Mają Państwo dzieci? Dziecko dostanie ekstazy, jak kupicie Państwo mu taką czekoladę. Wszystkie dzieci w szkole będą zazdrosne. Bo co innego mieć Labubu, a co innego mieć czekoladę Labubu. To już jest coś nowego, to nowy level jest. Tak, zbliża się jesień. To na takie jesienne wieczory, zimne, mroźne. Czekolada, herbata znaczy się rozgrzewająca. Mam tutaj taką herbatę gorąca pomarańcza. Przygotowanie takiej herbaty trwa pięć lat. Każdy listek herbaty osobno pakujemy, osobno suszymy, pielęgnujemy. Mówimy do tych listków herbaty, ponieważ jak wiadomo, wszystko w przyrodzie jest żywe. Modlimy się do tych liści herbaty i dbamy o to. I dokładnie, dokładnie potem mielimy tę herbatę. To jest żmudny proces. Z reguły osoba, która przygotowuje taką herbatę, to jedną herbatę przygotowuje całe życie. To jest ogromne oddanie. To jest misja. I są tam też tam właśnie kawałki gorącej pomarańczy andaluzyjskiej. Rozgrzeje to wieczory, a w szczególności te, kiedy dzieci nie ma w domu. Herbata ma działanie afrodyzujące i poprawia erekcję. Widzę, że pan ma problemy. Widzę po minie żony. Widać, że jest taka niezaspokojona. Więc ta gorąca pomarańcza Rozbudzi twój granat i usatysfakcjonuje żonę. Dobrze? Tak. Mogę także zaproponować coś dla żony, jeśli chodzi o kosmetyki, bo wydaje mi się, że pani dba, dba pani, prawda? Mąż może nie dba o panią, ale pani sama o siebie zadbać potrafi. Kosmetyki mamy. Na początek mogę zaproponować serum w chuj odmładzające ze śluzem ze ślimaka. Jest to śluz ślimaka z wybrzeży Chorwacji, znany ze swoich drogocennych właściwości. Mogę taką próbkę teraz zastosować. Proszę twarz wystawić. Tutaj, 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 tutaj. Dokładnie. Czuje pani, jak się od razu skóra napina? Miała pani taką skórę, a od razu jest taka. Skóra idzie do góry, robi się lifting, aż się pani oczy podniosły. Wygląda teraz pani jak Chinka. Ale to właśnie na tym to polega. Azjatki bardzo często używają tych kosmetyków, dlatego że wyglądają tak młodo. Świetnie. My sami osobiście robimy te kosmetyki. Na zapleczu nasi pracownicy Dino zapierdalają. Mamy tam hodowlę ślimaków. I nasi pracownicy od rana do wieczora biorą te ślimaki, wyciskają ten śluz pieczołowicie i starannie. To jest dokładnie ten sam śluz. To serum to jest sto procent śluzu ślimaka. Dlatego cena też jest sto procent wyjebana w kosmos. Tysiąc. Tysiąc. Po prostu tysiąc. Obojętnie jaka waluta, ale musi to być tysiąc. Jeśli chodzi o kosmetyki, mamy też Maskę Vitamin Brightening and Moisturizing. Owocowe szaleństwo. Kiwi, truskawki, pomarańcze, jabłka, jeżyny. Sałatka owocowa dla twojej buzi. Stosuj na oczyszczoną i osuszoną skórę twarzy. Wyjmij maskę z opakowania i nałóż ją na twarz, pozostawiając ją na dziesięć do piętnastu minut. Zdejmij maskę, a pozostałość produktów wklep w skórę do całkowitego wchłonięcia, albo obliż ją, albo pozwól, żeby twój mąż oblizał twoją twarz, żeby mógł się cieszyć soczystym i wspaniałym smakiem. Dokładnie tak, ta maska, ona też jest zjadliwa. Więc można sobie dać na twarz, a potem wylizać. To może też rozbudzi Państwa życie romantyczne. Właśnie ta herbata plus ta maska może wprowadzić do Waszego życia wieczornego, nocnego, dodatkowego, dodatkowe wrażenia. Tak. Co mogę jeszcze zaproponować? Czego Państwo jeszcze szukają? Okej. Perfumy, oczywiście mamy perfumy. To dla męża mogę zaproponować tego typu perfumy. Flakonik nie jest do pełna, dlatego że to jest dosłownie kilka kropel takiej potężnej esencji. Jakby to był cały flakonik, to by go e, rozwaliło od środka, bo ta esencja jest tak potężna. Dosłownie wystarczy jedno psiknięcie i przez pięć lat nie musisz się myć. To się wchłania w ubrania, to się wchłania w skórę, to się wchłania w obieg skóry, w, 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 w krwobieg. To się wchłania w krwiobieg. Twoja skóra, twoja każda komórka ciała będzie pachnieć. To jest zapach mięty i bryzy morskiej z Morza Śródziemnego w połączeniu z limonką i oliwką argentyńską. Zapach niebiański. Tak. I dla pani mogę zaproponować takie oto perfumy eleganckie. One są o zapachu piżma, a także o smaku gorącej nocy letniej.
Pachną też niebiańsko. Mogę sprzedać w zestawie za jedyne dwa tysiące dolarów. Dobrze. Czy na coś Państwo się decydują? Czyli to będzie ten śluz, a także jaja. Jaja i śluz. A gorące pomarańcze też. Dobrze. I czekolada z labubu też. To będzie razem w chuj dużo pieniędzy. Nie pamiętam ile. Więc proszę, co łaska mi dać. Dziesięć sztabek złota wystarczy, dziękuję. Dobrze. Helikopter już nasi pracownicy wymyli. Więc miłego lotu. Mam nadzieję, że produkty będą się dobrze sprawdzać.